Witam. dwudziestego maja. Trochę było ochłodzenia. To dobry tydzień. Pszczoły teraz się oblatują. Widać na każdym ulu. Trochę temperatury i tu się dzieje. Ten tu ul się wyroił mi, oczywiście nawiał. Uwiesił się na pięciu sześciu metrach, także nie miałem szansy nawet sięgnąć tam. Tutaj nad, praktycznie prawie nad ulem. No nic, to pożegnaliśmy się. Wisiał chyba z dwa dni. Z tego właśnie tu. Sprawdzałem go i niestety matka młoda wygryziona, rój na drzewie. Wysoko, nawet nie, nie mam szansy go ściągnąć i on do tej pory wisi tutaj. Wisi, buczy. Zaraz zobaczymy. Coś przyzumujemy. No niestety. No nie mam jak go ściągnąć, po prostu nie mam. On tutaj na dębie się tutaj uwiesił. Dąb ma takie rozłożyste. Chociaż tu nie wiem, czy to dąb jest. No ale dobra, na takie rozłożyste drzewa, te gałęzie. No i tu jest gdzieś tak z koło pięciu metrów. Nie mam nawet drabiny. I nie mam jak wejść na niego. I dobra. Poleci. Dzisiaj muszę zajrzeć i muszę zajrzeć też do tych weselniaków. I taka historia, dostałem cztery matki. Oczywiście mistrzu nie napisał nic, żadnej informacji, że wysyła, że cokolwiek. Eee, dowiedziałem się od kuriera. Ja byłem na pasiece, a kurier w domu. I taka dezori-, dezorientacja, gdyby gościu napisał, to bym się wcześniej przygotował. Przygotował rodziny. Poddałem te rodziny pod, na drugi dzień. Przygotowałem sobie te uliki, ale już zaglądałem i tam nie widzę matek w ogóle. Jedną widziałem, ścięły ją.
Nie wiem, co się dzieje, czy to taki rok, czy, czy te matki jakieś felerne. Nie mam pojęcia. Jedna leżała pod ulem. Muszę zajrzeć za chwilę i zobaczyć, czy te matki są, czy nie. A jak nie, no to likwiduję i już nie kupuję więcej od żadnych hachmentów, bo te, bo te, bo to idą na ilość, a nie na jakość. No żeby nie powiadomić, no to jest, no ja sobie nie wyobrażam czegoś takiego, kurde. Pro, masówka, masówka. Lepiej samemu sobie wyhodować jakieś kundelki, niż tak się wkurzać. Tyle, to jest moje zdanie i nikt tego nie zmieni. Oczywiście są wyjątki. Są rzetelni e, hodowcy, ale większość to partacze. No i tak, tutaj włożymy matkę w tym leżaku do izolatora. Pszczół przybywa. Musimy znaleźć mateczkę. Znajdziemy mateczkę i ją do izolatora wrzucimy. Ta mateczka to jest e, matka z tej rodziny, gdzie były dwie matki. Ja myślałem, że ona jest felerna, kiepsko z czerwieniem, ale tutaj widzę, że czerwi. Był matecznik. Tu już są ramki z miodem, ciężkie. Musimy to odsunąć. A ta już nie jest ciężka, ale tu przybywa miodu. No.
No, jest mateczka. Chodzi sobie. Widać ją? Widać ładnie. Dobra, izolator jest. Dobra, założyłem izolator pięcioramkowy. Matka jest umieszczona w nim. Tutaj jest matecznik na cichą wymianę, jeden jedyny. On dość długo już tu jest. Nie jestem pewny, co, czy on jest żywy, czy nie. Matka czerwi, bo, bo ładnie tamten. Ma tutaj nowe ramki i dwie węzy. I zobaczymy, niech się stara. Kawałek tej kowałki. No i dobra. Zamykamy. I drugi wlotek otwieramy. Tak, przeglądam sobie, co tu dziewuchy noszą. Tutaj jest Buckfast, a Buckfast dopierdziela jak wściekły. No jest tutaj na kropu. No jeszcze miejsca mają, także okej. Ale już nanosiły tam cały korpus i małą tu nadstawkę i tu druga, to jakby dwa korpusy już prawie. Dobra, jeszcze tutaj sprawdzimy rodzinę. Ale dzisiaj loty, że szok. Oczywiście dwór wcięło. Dwór wcięło.
Tutaj to jest pełna, pełen pół korpus, tu nie ma co zaoglądać. Ale pokażemy, żeby nie było. A pięknie, z drugiej kończą sklepić. Tutaj taka szeroka, tak samo widzę, że jest zasklepiona. A to miała być nie ta, ta. Pięknie. Uszyta. No dobra. Ciężka, jak duża ramka. No dobra. Zobaczymy co niżej. Akacja kwitnie, a już widziałem, że zaczyna przekwitać. Gdzieniegdzie. No tu trochę waży. Nakrop jest noszony. Świeci się. Chyba się świeci. Ostatnia ramka. Nie wiem jak tutaj. No ta też waży. I zaczynają sklepić też. Ale tu pewnie resztki wielokwiatu były na tej ramce. A tutaj już świeży jest. No, jaśniejszy zasklep. Coś tam będzie. Czystej akacji to tu nie ma. Ale co będzie, to będzie cieszyć. I tyle. I tak, co ja dzisiaj zrobiłem? Tak jak wcześniej mówiłem, dałem tutaj izolator pięcioramkowy do mateczek, do mateczki. Powiem szczerze, że jest jeden matecznik. No nie wiem, jeden, jedyny, duży, ale on się powinien dawno wygryźć. Co będzie, nie wiem. Matka czerwi. No może nie tak mocno, może miejsca nie miała, nie wiem. Zrobiłem jej teraz dużo miejsca. Niech się wykazuje.
A i, i tam zlikwidowałem ten e, ulik weselny. Nie, nie przyjęły żadnej matki niestety. No to został wzmocniony odkład. On już był na dziesięciu ramkach i poszedł ten korpus jako, jako miodnia. Tam czerw się powygryza ten, te resztki i coś tam będą nosić. Na lipę na pewno coś zmontują. I tak to jest z matkami od hodowców. No ten hodowca to pseudo, to normalnie dostał, powinien dostać medal. Ja już nie będę nic kupował. Wolę mieć kundelki niż może od jakiegoś tam rasowego sprzedawcy, ale, ale to nie będzie częste. Dobra, na dziś koniec. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do subików, do jakichś komentarzy. Na razie.